Od wpadki pewnej dziewczyny, która zapomniała, że nie tylko ona widzi wszystkich podczas wideokonferencji, po błogosławiony żel antybakteryjny sprzedawany przez pewnego księdza. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejne zestawienie dziesięciu najciekawszych newsów tygodnia. A jeśli chcecie więcej interesujących newsów, ponownie zapraszam Was na kanał Bądź na bieżąco, na którym nowe odcinki pojawiają się codziennie o szóstej trzydzieści i osiemnastej. Tradycyjnie mamy też dla Was konkurs, ale szczegóły pod koniec odcinka. Tymczasem lecimy z newsami na Planecie Faktów. Numer dziesięć. Pewna firma z Salt Lake City specjalizuje się dorabianiem kluczy stylizowanych na miecze z gier i filmów, dzięki czemu każdy z Was może poczuć się jak bohater. Największą popularnością cieszą się obecnie wzory z Legend of Zelda, Władcy Pierścieni oraz kreskówki Thundercats. W ofercie znajdują się również pendrive'y i klipsy do krawatu. Numer dziewięć. Popularna japońska cosplayerka z ponad sześćdziesięcioma tysiącami obserwujących na Twitterze, określana często jako królowa cosplaya, zszokowała ostatnio swoich fanów, wyjawiając po kilku latach działalności, że tak naprawdę jest mężczyzną. Celem wyjawienia prawdy było pokazanie ludziom, aby nie wierzyli we wszystko, co widzą w internecie. Numer osiem. Wielu uczniów ostatnio żartuje, że jakie to elekcje nie są super, bo można robić kupę na lekcji polskiego. Cóż, pewna Brytyjka zaliczyła ostatnio gigantyczną wtopę podczas wideokonferencji. Najwyraźniej zapomniawszy, że nie tylko ona widzi wszystkich, ale i wszyscy widzą ją, dziewczyna udała się z telefonem do toalety, położyła go na podłodze, a następnie na oczach wszystkich ściągnęła spodnie i usiadła na muszli klozetowej. Jej koleżanki i koledzy nie mogli powstrzymać śmiechu. Numer siedem. Najpierw Czesi, teraz Słowacy wprowadzają nakaz zakładania masek poza domem. Obowiązek zakrywania twarzy ma też miejsce w wielu krajach Azji Południowo-Wschodniej. Dziwnym trafem tam, gdzie z wirusem radzą sobie najlepiej. A w Polsce? Nadal jak w lesie. Wciąż panuje fałszywe przekonanie, że maski nic nie dają, albo wręcz przeciwnie, ułatwiają zarażenie. Czytając komentarze pod moim ostatnim filmem Dlaczego powinniśmy nosić maski, miałem wrażenie, jakbym czytał komentarze antyszczepionkowców. Wiecie, żyjących w swoim świecie, zamkniętych na jakiekolwiek argumenty. Chociażby ten, że skoro maski powinny nosić tylko osoby chore, a w przypadku koronawirusa każdy może być chory, bo wirus nie zawsze daje objawy, to znaczy, że każdy też powinien nosić maskę. Co w tym trudnego do zrozumienia? Wy wszyscy antymaseczkowcy zdajecie sobie sprawę, że wprowadzenie nakazu również w Polsce jest tylko kwestią czasu? Ciekawe, co zrobicie, kiedy rząd zakaże wam wychodzenia z domu bez maseczki. Zaczniecie protestować, że naraża was na niebezpieczeństwo? Pewnie nie, bo narracja w T V P się zmieni, a wraz z nią wasze zdanie, którego sami nie macie. W Czechach od pewnego czasu daje się słyszeć hasło moja maseczka chroni ciebie, a twoja maseczka chroni mnie. Życzę wam, abyście pewnego dnia i wy zrozumieli jego sens. Numer sześć. Angielska służba zdrowia ostrzegła swoich pracowników, aby ci lepiej pilnowali swoich legitymacji. Pojawiły się bowiem przypadki ich kradzieży w celu wyłudzania darmowego jedzenia i picia oferowanego pielęgniarkom i lekarzom przez wiele firm z branży spożywczej. Problem może dotyczyć również Polski. Numer pięć. Argentyński pastor Hector Gimenez został oskarżony o próbę czerpania zysków na globalnej pandemii, oferując swoim zwolennikom tak zwany błogosławiony żel antybakteryjny, czyli generalnie zwykły żel, tylko że przez niego pobłogosławiony. Za jedną małą buteleczkę pastor życzył sobie aż sześćdziesiąt złotych. Numer cztery. Amerykański influencer, który wziął udział w tak zwanym Coronavirus Challenge, w ramach którego polizał deskę klozetową w publicznej toalecie, aby udowodnić, że wirus mu nie straszny, a nagranie z tego zamieścił na TikToku, dwa dni temu poinformował, że obecnie przebywa w szpitalu właśnie z powodu koronawirusa. Także pamiętajcie, drogie dzieci, myjcie ręce, zakrywajcie twarz i nie liżcie desek klozetowych. Numer trzy. Ekscentryczny milioner z Indii, Vijay Mallya, na dachu jednego z wieżowców w Bangalore wybudował sobie luksusową rezydencję wzorowaną na amerykańskim Białym Domu. Niestety, zanim mógł się do niej wprowadzić, musiał uciec z kraju z powodu rzekomych przekrętów finansowych. Posiadłość najprawdopodobniej zostanie sprzedana, aby spłacić jego długi. Numer dwa. Pewien ksiądz we Włoszech, chcąc utrzymać kontakt ze swoimi parafianami pomimo zakazu zgromadzeń, postanowił zorganizować dla nich transmisję za pomocą Messengera. Na jego nieszczęście przez przypadek włączyły mu się filtry, przez co mszę świętą poprowadził między innymi jako czarodziej, gangster czy Rocky Balboa. Co ciekawe, nie jest on jedynym księdzem, który zaliczył taką wpadkę. Numer jeden. Premier Indii wprowadził trzytygodniowy zakaz wychodzenia z domów. Kilka dni po jego wprowadzeniu mieszkańcy jednego z miast oniemieli, kiedy na ulicy dostrzegli spokojnie kroczącą cywetę malabarską. Zwierzę, które już w latach sześćdziesiątych uznano za prawdopodobnie wymarłe. Jak to ktoś skomentował, jedno jest pewne. Zaraza, która dotknęła ludzi, pomaga przyrodzie. To jedyny plus. Okej, tym ciągle żywym, jak Elvis Presley akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam jeszcze o konkursie kanału Bądź na bieżąco. Wszystkie osoby, które zasubskrybują kanał i pod jego ostatnim filmem skomentują, że są od Planety Faktów, mają szansę wygrać jeden z trzech bonów o wartości aż stu złotych na dowolne zakupy w Allegro. Link do ostatniego filmu na kanale znajdziecie w opisie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Przypominam jeszcze, że reaktywowałem kanał Polish Sausage z animacjami, jeśli macie ochotę trochę się pośmiać. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!